Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjął komendant powiatowy Policji w Legionowie, młodszy inspektor Wojciech Wołkowicz. Witam Pana.
Witam pana, witam państwa.
Choć co roku, panie komendancie, wałkujemy ten temat, wciąż mieszkańcom Legionowa zdarzają się wakacyjne lekkomyślności, a przecież bezpieczeństwo to podstawowa potrzeba każdego człowieka.
No na pewno każdy. Każdy co roku prowadzimy i akcje, różne akcje na ten temat. Ja powiem tak, że co rok jest lepszy skutek w odbiorze tego typu apeli z naszej strony i ta przestępczość wakacyjna troszeczkę, troszeczkę maleje. Nie tyle, ile byśmy na pewno oczekiwali.
W ubiegłym roku w okresie wakacyjnym było w Legionowie w miarę spokojnie, ale rok czy dwa lata temu, dokładnie nie pamiętam, na terenie naszego miasta grasowała grupa przestępcza zajmująca się włamaniami do mieszkań. Na szczęście została szybko zatrzymana, ale zanim to nastąpiło, zdążyła parę mieszkań obrobić. Czy istnieje, panie komendancie, stuprocentowe zabezpieczenie przed tego typu przestępstwami?
No stuprocentowego nie ma. Ja nie słyszałem przynajmniej o takim stuprocentowym zabezpieczeniu. Na pewno,
To co w takim razie, panie komendancie, zrobić, aby zminimalizować okazję, którą, jak mówi przysłowie, czyni złodzieja?
wie pan, przede wszystkim właściwe zabezpieczenie. No ale to jest już takie standardowe. Standardowa gdyby odpowiedź. Natomiast ja bym tu uczulał.
No tak, ale to strażacy się obrażą, bo jak pan powie, że załóżmy zamki, to strażacy powiedzą nie, nie zakładajmy tyle zamków, bo potem my nie będziemy mogli wejść.
Tak, ja wiem, zgadza się. Tak, jasne, jasne, bo my nie możemy wejść, jak coś się będzie działo. Ale ten złoty środek, ja myślę, że jak zwykle w czynniku ludzkim.
To gdzie ten złoty środek leży?
Czyli trzeba uczulić i sąsiadów, i znajomych. My jesteśmy podatni na każdy sygnał płynący od społeczeństwa, bo nie zobaczy tego policjant tyle, co zobaczy zwykły obywatel. Wszelkie podejrzane ruchy, wszelkie podejrzane osoby, jeżeli będą zauważone przez ludzi, proszę, żeby nam to zgłaszano. Teraz troszeczkę, że jesteśmy bardziej uzbrojeni, bo działa już ten monitoring miejski. I te informacje w powiązaniu z odczytem monitoringu, bo zapis jest, on będzie przechowywany co najmniej miesiąc czasu każdej kamery, pozwoli nam, jeżeli już nie potrafimy zapobiec, to przynajmniej ustalić.
To a propos tego monitoringu, o którym pan wspomniał, to nie jest trochę tak, że przestępcy przenoszą się z dala od tego urządzenia, że przechodzą w inne dzielnice, w inne rejony miasta.
No nie, nie do końca, nie do końca. Ja bym tego tak nie ujął. My mamy do czynienia z działalnością przestępczą zarówno tam, gdzie tych kamer nie ma, jak i tutaj, gdzie kamery są.
No ale te przestępstwa pospolite na pewno spadły w statystykach, w tych miejscach, gdzie jest monitoring, natomiast nie ma tak, że w innych miejscach ta przestępczość rośnie?
Nie jest to tak zauważalne, żeby to był aż taki wzrost, który by upoważniał nas do stwierdzenia, że akurat dzięki monitoringowi tam wzrosło, tutaj zmalało. Natomiast ja bym jeszcze tutaj wyjaśnił, w jakim stopniu działanie monitoringu jest dla nas przydatne. Otóż nawet gdy zaistnieje przestępstwo tam, gdzie kamera nie sięga, to droga oddalania się sprawcy będzie zarejestrowana przez którąś z kamer. Nie ma takiej możliwości, by sprawca przemieszczał się po Legionowie lub próbował Legionowo opuścić, nie będąc filmowanym na którejś z kamer.
Czyli jak ktoś ucieka z dywanem <laughs> z jakiegoś mieszkania, to ma szansę zaistnieć w lokalnej telewizji.
Będzie, będzie, na którejś kamerze będzie, tak, będzie na którejś kamerze zlokalizowany.
Dobrze, dobrze. Złodzieje jednak wybierają nie tylko mieszkania, chętnie grasują również w miejscach publicznych, takich jak na przykład ośrodki wypoczynkowe czy publiczne plaże. I właśnie tam zdarza się największa liczba wakacyjnych przestępstw. O czym powinniśmy pamiętać?
No przede wszystkim o dbałości o własne mienie, o uwadze na tym, co się zostawia i w jakich miejscach się zostawia.
Czyli na plaży nie zabieramy drogocennych przedmiotów.
Nie zabieramy, a jeżeli już zabieramy, a opuszczamy miejsce swojego biwakowania lub leżakowania, to żeby ktoś na to miał zwróconą uwagę, ktoś miał pieczę. Bo nie, to nie mieszkańcy obserwują złodziei, nie ludzie, tylko złodzieje obserwują zachowania ludzi i wykorzystują ten moment ich gapiostwa, ich nieuwagi.
To skoro jesteśmy nad wodą, to kilka słów o bezpiecznym korzystaniu z uroków wody. Za co będziecie wlepiać w tym roku mandaty?
<laughs> Jako policja ogółem, tak? Jako policja ogółem.
Czego nie powinniśmy robić nad wodą? Może tak.
Czego nie powinniśmy robić nad wodą? Nie powinniśmy spożywać alkoholu, bo alkohol i woda w połączeniu z wodą to piorunujący skutek. I nie powinniśmy zaśmiecać plaż, szczególnie zostawiać porządek. No na pewno będziemy wyczuleni na rozpalanie wszelkiego rodzaju ognisk. A już na samej wodzie tam będzie operował Będą operowali funkcjonariusze komisariatu rzecznego. Ja chciałbym, żeby każdy był świadomy, że człowieka na wodzie obowiązują takie same przepisy jak człowieka na lądzie i w ruchu wodnym takie same są przepisy jak i do ruchu lądowego. Czyli także brawura, alkohol odpada. Bo na to będziemy reagować, bo to prowadzi bezpośrednio do nieszczęść.
No i rozumiem, że do motorówek nie wsiadamy bez wymaganych uprawnień.
Tak, oczywiście. Do tego jest i do motorówek, i do wszelkich tych innych urządzeń typu o podobnym działaniu, prawda? No trzeba mieć i umiejętności, ale trzeba mieć także uprawnienia.
Dobrze, to teraz z wody schodzimy, wracamy na ląd. Kilka słów o wakacyjnych wyjazdach. Mimo licznych apeli i akcji policyjnych wciąż zdarzają się przypadki, że przewoźnicy podstawiają niesprawne autokary. Dość często zdarzają się także pijani kierowcy.
No jest to naprawdę bolesne. Ale są takie przypadki. My jesteśmy otwarci na każde zgłoszenie, będziemy reagować i właściwie kontrolować zarówno podstawiony sprzęt, jak i sprawność psychofizyczną kierowców. I o to szczególnie apeluję, żeby nam takie rzeczy zgłaszać, bo my nie o wszystkich wyjazdach wiemy.
Czyli rozumiem, każdy z organizatorów, który będzie planował wyjazd, może się zwrócić do Komendy Powiatowej Policji
A tak każdy z organizatorów powinien, a szczególnie, szczególnie, szczególnie wyjazdy organizowane dla dzieci.
i wtedy
Bo tutaj musi to być.
policjanci ruchu drogowego przyjeżdżają i przeprowadzają kontrolę.
Tak, przyjeżdżają czy na miejsce, czy jeżeli nie możemy, to autokar podjeżdża pod komendę policji, ale na pewno zostanie solidnie sprawdzony.
Czyli taka możliwość istnieje, że przewoźnik.
Tak istnieje. To jest wręcz nasz obowiązek, żeby takie coś zrobić.
To teraz kilka słów o poczuciu bezpieczeństwa, o którym mówiliśmy na początku. Tak zupełnie przez przypadek przejrzałem przed programem statystyki za ostatnie pół roku, które wyglądają bardzo obiecująco. Jakby jeszcze, panie komendancie, przestępcy sobie wyjechali na 2 miesiące urlopu, to czwarty raz z rzędu myślę, że to pierwsze miejsce wśród komend na Mazowszu byłoby pewne. Ale chyba nie wyjadą.
No wśród komend, tak, garnizonu Komendy Stołecznej Policji, no są duże, duże prawdopodobieństwo jest tego, że będzie pierwsze. Po pierwszym półroczu jesteśmy w miernikach ocennych na pierwszym miejscu wśród komend garnizonu Komendy Stołecznej Policji i Ja powiedziałbym, że i rokowania, i
A panie komendancie, jak się robi taki wynik? Bo to już jest czwarty raz z rzędu, to chyba nie jest już przypadek.
właściwa organizacja, właściwe motywowanie ludzi i właściwe podejście samych ludzi do pracy.
I to już?
I tak,
A jak policjanci, panie komendancie, policjanci mierzą to poczucie bezpieczeństwa?
już. To jest ta główna.
Przecież to jest tak naprawdę rzecz niemierzalna. Statystyki są tylko statystykami.
Zgadza się. Wie pan, dla nas
Skąd wiecie, że mieszkańcy czują się bezpiecznie?
z rozmów z mieszkańcami, bo to jest, dla mnie to jest
No ale nie wszyscy. Część mieszkańców narzeka jednak na pracę policji. Twierdzą, pan mówi, że przyjeżdżacie do każdego wezwania, a ja tu panu za chwilę zgarnę z ulicy z 10 osób, które mówią, że dzwoniły i policjanci nie przyjeżdżają.
Panie redaktorze, ja panu też w każdej dziedzinie życia znajdę niezadowolonych. My dokładnie się z tym także jesteśmy tego świadomi, liczymy się z tym, ale jeżeli większość, ogół i dostajemy informacje także i od władz, i od przedstawicieli tychże mieszkańców, informacje są pozytywne, no to proszę mi wybaczyć, ale ja jestem upoważniony mniemać, że tak jest faktycznie.
Wierzę. Ale to znaczy, że co, przestępcy omijają nasz powiat szerokim łukiem, bo wiedzą, że to są fajni gliniarze?
Odczucie samych mieszkańców? Nie.
Nie, nie fajni, inaczej, dobrzy gliniarze.
Czy omijają? Nie, nie powiedziałbym, że omijają. Natomiast skuteczność ścigania jest w tym powiecie jedna z największych w garnizonie Komendy Stołecznej Policji, czyli miasto Warszawa i powiaty okołowarszawskie.
Czyli boją się tu przyjeżdżać.
Ja podam taki ostatni przykład, ostatni nasz sukces. Został zatrzymany sprawca, który dokonywał szeregu włamań na tak zwaną pasówkę do lokali gastronomicznych, punktów totalizatora sportowego, piwnic, sklepów. Do chwili obecnej jemu już udowodniono, tak, dość trudne, bo to jest na pasówkę, włamania są bardzo trudne do ustalenia, a do chwili obecnej już jemu udowodniono popełnienie ponad 50 włamań.
Czyli wydawałoby się, że to dość trudne, dość trudne do wykrycia.
Czyli sukcesy są. I taki człowiek już został odosobniony, bo został tymczasowo aresztowany i on już w wakacje takiego przestępca nie popełni.
No, czyli pojedzie na zasłużony urlop.
To jest właśnie też także wzrost tego poczucia bezpieczeństwa, nie? Bo ktoś został unieszkodliwiony.
Dobrze, to panie komendancie, o tych sukcesach będziecie mogli porozmawiać z mieszkańcami już niebawem. 23 lipca przed Komendą Powiatową Policji odbędzie się piknik, na którym będzie się bardzo dużo działo. Będą antyterroryści. Zdradziłem, mówił pan, żeby nie mówić o tym, ale to przyciągnie prawdopodobnie ludzi. Będzie pokaz antyterrorystów. Będą symulatory, będą konkursy i nagrody.
Początek o godzinie?
10. O godzinie 10. Ja tutaj, skorzystając już z pobytu w tym miejscu, chciałbym zaprosić serdecznie wszystkich mieszkańców. Nie będzie to co prawda piknik, będzie to coś w rodzaju festynu, ale będą naprawdę atrakcje dla wszystkich, i dla dorosłych, i dla dzieci, szczególnie dla dzieci i dla młodzieży. Będzie można wyrobić sobie kartę rowerową, będziemy znakować rowery. Oczywiście za wymóg jest, żeby posiadać przy sobie dokument stwierdzający własność, czyli zakupu tego roweru.
No i o to chciałem zapytać, czy to nie jest trochę, panie, przepraszam, ale głupie?
Tak.
Kto trzyma paragony albo faktury w ciągu na przykład 4-5 lat? Odcinacie w tym momencie możliwość wielu osobom.
Nie, nie odcinamy, bo jeżeli ktoś przyjdzie, dziecko przyjdzie z rodzicem i rodzic stwierdzi, że to jest jego rower, to na pewno oznakujemy, bez przesady.
A, czyli taki dowód zakupu. <laughs> Rozumiem.
Bez przesady, nie jesteśmy aż tak
Sformalizowani.
sformalizowani. Dziękuję za podpowiedź. Natomiast odnośnie jeszcze tych rowerów będziemy, bo skorzystaliśmy tutaj z uprzejmości pana prezydenta i starosty, który wspomógł nas w tych działaniach. Będziemy uzupełniać chociażby oświetlenie w rowerach. To wszystko będzie gratis. Nadto inne atrakcje dla dorosłych będą symulatory zderzenia pojazdów, będą symulatory te
Po alkoholu.
alkogogle, będzie można się zobaczyć, jak człowiek wygląda, jak się czuje, prawda, jazdy, bo to jest symulator, jak się jedzie pod wpływem alkoholu.
Jeździłem w ubiegłym roku, całkiem miła przejażdżka była.
Będzie można zobaczyć sprzęt ratownictwa i medycznego, i tego powypadkowego, czyli będzie i straż pożarna, i WOPR będzie się wystawił, i karetka pogotowia, będzie można to wszystko zobaczyć. No i myślę, że tym hitem będzie występ tej grupy antyterrorystycznej, która pokaże, zademonstruje dynamiczne zatrzymanie.
Jak się łapie tych, co kradną na pasówkę.
Nie, tak, nie. To będzie dynamiczne zatrzymanie pojazdu.
No jeszcze nie wspomniał Pan o jednej atrakcji, którą niewątpliwie będzie udział w całej zabawie Włodzimierza Ziętarskiego, znanego dziennikarza motoryzacyjnego.
Tak. Natomiast odnośnie tak motoryzacyjnego, natomiast pan Ziętarski wyraził zgodę poprowadzenia jednego z punktów programu tego festynu dotyczącego bezpiecznego poruszania się po drogach, bezpiecznego użytkowania dróg przez jego uczestników, zarówno pieszych, jak i tych zmotoryzowanych. No jest to, ja bym powiedział, człowiek, który
Na samochodach zęby zjadł, można powiedzieć.
Na samochodach już tak zjadł zęby i włosy mu posiwiały, tak.
Już chyba od ponad 30 lat prowadzi programy motoryzacyjne.
Posiwiały, czyli jest to no, fachowiec. Jest to fachowiec w tym temacie.
Dobrze, to na zakończenie, panie komendancie, jeszcze szybkie zaproszenie. Powtarzamy, 23 lipca, godzina 10.
23 lipca, godzina 10, ulica Mickiewicza przy Komendzie Powiatowej Policji w Legionowie.
Mickiewicza.
Serdecznie zapraszam.
Dziękuję panu bardzo.
Państwa również.
Oczywiście, jak zwykle będziemy. Dziękuję serdecznie za przyjście do studia.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim i państwa gościem był komendant powiatowy policji, młodszy inspektor Wojciech Wołkowicz.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To była rozmowa tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.